Nazywam się Krzysztof Nowak, jestem specjalistą do spraw logistyki w dziale zakupów i logistyki. Zajmuję się organizacją transportów. W Famurze pracuję cztery lata. W branży logistycznej pracuję już prawie piętnaście lat. Dzięki temu to doświadczenie mogę wykorzystywać w pracy tutaj. Logistyka od zawsze mi się podobała. Podoba mi się to, że każdy dzień jest inny. Jedyną pewną rzeczą jest to, że nic nie jest pewne. Każdy dzień może nas zaskoczyć nowym wyzwaniem. Musimy szybko reagować. FAMUR organizuje różnego rodzaju spotkania integracyjne, między innymi Dzień Dziecka czy otwarte dni w oddziałach, dzięki którym nasze rodziny mogły poznać i zobaczyć to, gdzie i jak pracujemy. Myślę, że wszyscy tworzymy taki naprawdę bardzo zgrany team. Każdy wie, co ma robić, a jednocześnie wszyscy wiemy, w jakim kierunku mamy zmierzać.